Cześć, jestem Malena. To jest mój mąż.
Dzień dobry.
To jest moja kochana szarańcza. A to są moje kroniki zarazy. Odcinek drugi. Planowanie.
dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego. Czwartek. pięćdziesięciu trzech chorych. Pierwsza ofiara śmiertelna. Pierwszy dzień izolacji.
Pierwszy dzień zamknięcia w domu. Dzieci o dziwo bawią się jak anioły. Idę biegać. Będę biegać codziennie. Przeczytam zaległe książki, obejrzę filmy, zrobię porządek na dyskach i w szafie, zamówię i złożę łóżko dla chłopaków, zmuszę męża, by wyrzucił stare marynarki.
Co?
Zatynkuję dziurę w ścianie, naprawię i pomaluję stare rowery i będę więcej medytować. Będę medytować codziennie. Dwa razy dziennie. Dużo rozmawiam przez telefon z przyjaciółmi. Potrzebuję kontaktu i wymiany myśli. A wieczorem oglądamy Batmana. Dzieci są zachwycone. My też.
trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego. Piątek. sześćdziesięciu czterech chorych. Drugi dzień izolacji.
Szarańcza zadziwiająco grzeczna. Nastroje okej. Ciągle mnie to wszystko ekscytuje. Pewnie dopóki nie dotknie kogoś bliskiego. Myślę też czasem o obozach uchodźców. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, co się stanie, gdy tam dotrze wirus. Idę biegać. Sprzątam pokój, naprawiam rower. Czuję, że świat może się zmienić. Że nasze życie może długo nie wrócić do normy. Nie wiem też, z czego będziemy żyli, ale nie zaprzątam sobie na razie tym głowy. Mój przyjaciel Michał skarży się, że miał lecieć do Nepalu i nie poleci, stracą kasę. A ja myślę sobie, że te wszystkie nasze obecne wielkie straty wobec tego, co ma nadejść, mogą stać się zaraz zupełnie bez znaczenia. Koniec sielanki. Chłopaki zaczynają się kłócić. Nie wiem, co młodszy zrobił starszemu, ale starszy w rewanżu zepsuł miasto młodszego. Skończyło się stereofonicznym szlochem. Zamykają granice. Grubo.
czternastego marca dwa tysiące dwudziestego. Sobota. sześćdziesięciu ośmiu chorych. Dwie ofiary śmiertelne. Trzeci dzień izolacji.
Młodszy przez północy płakał, że nie chce być w domu. Ma trzy i pół roku, ale rozumie z tej sytuacji znacznie więcej niż mi się wydaje. Łukasz mówi, że po jego dzielni w nocy jeżdżą odkażarki. Anka liczy, ile klamek musi dotknąć, żeby dostać się do domu osiem. Mojego brata od osoby objętej kwarantanną dzielą trzy ogniwa. Wzięłam starszego na rower. Po dziesięciu minutach wylądował z twarzą w kałuży, po dwudziestu minutach byliśmy z powrotem w domu. W tym krótkim czasie zdążyliśmy spotkać dwie osoby w maskach. Widzę wszystko bardzo wyraźnie. Zauważam każdego mijanego człowieka. Skanuję odległość między nimi w obawie, że jest mniejsza niż dwa metry. Wyostrza mi się słuch, rejestruję wszelkie kaszlnięcia i pochrząkiwania. Aha, przestałam śledzić newsy.
piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego. Niedziela. stu trzech chorych. Trzy ofiary śmiertelne. Czwarty dzień izolacji.
Fala altruizmu zalała Facebooka. Hashtag pomogę roznosi się szybciej niż koronawirus. Oprócz zakupów dla starszych sąsiadów pojawiają się w necie oferty leczenia misami tybetańskimi, online'owe kursy szydełkowania. Ludzie umawiają się, by wyjść razem na balkony i wykrzykiwać podziękowania dla lekarzy i pielęgniarek. No oczywiście fajnie. We mnie jednak budzi się sceptyczka. Przypominają mi się wielkie polskie pojednania, gdy Wisła bratała się z Cracovią albo gdy dziesięć lat temu wszyscy wyszli na ulicę. Wtedy też było patetycznie i pojednawczo, a wyszło jak zawsze. Jestem w ciągu czwartego dnia całkowitego rozprężenia. Wszystkie rzeczy do zrobienia natychmiast przełożyłam na później. Przestały mieć znaczenie. Może nigdy nie miały. Robię to, co lubię, to, co chcę robić. Obejrzałam już trzy filmy, w tym dwa z dziećmi. Trochę udaje mi się nawet poczytać. Gotuję. Mam czas na rozmowy z bliskimi i czas dla mojej szarańczy. Do tego biegam, jeżdżę na rowerze. Dziś w parku spotkałam kolejno trójkę swoich znajomych wietrzących swoje pociechy. Pomachaliśmy sobie, wysłaliśmy ręką całusy. Na odległość oczywiście. Aha. I jeszcze dotknęłam dłonią poręczy, a potem ust.